Cześć, witam na kanale Infouprawa. Witam Was w poniedziałek. Zbliża się połowa grudnia. Za wiele noc się już w ogrodzie nie dzieje. No od stycznia no to zacznie się już planowanie, już niektóre prace. A tak u mnie jeszcze bardziej to tak połowa lutego, marzec. Tylko że u nas jeszcze tak nie ma, że całkowicie się nic nie dzieje. U nas teraz jest jeszcze sadzenie, jest już planowanie. Została wykonana bardzo pilna praca przy domu, też pięknie no się ogrzewamy, a ja miałem spotkanie z Ciapkiem. Zapraszam do oglądania. I tutaj przypominam o świątecznych promocjach. Do 21 grudnia mam bardzo dobre obniżki na moje książki o uprawie warzyw i na najnowszy kalendarz. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro, tym mi bardzo pomagacie. No i teraz moje wyjątkowe spotkanie z Ciapkiem. Ursus C330. No to wiecie, to jest było dla mnie bardzo takie symboliczne, bo jest szansa, że właśnie tym ciągnikiem będę jeździł w przyszłym roku. No i zajrzałem właśnie do Ursusa teścia. Widok na ten moment jest jednak nie za ciekawy, ale trzeba będzie no troszkę zainwestować. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku mnie zobaczycie właśnie z tym traktorem, bo sam ten Ursus C330 to jest traktor z historią, to jest ciągnik, który no dla wielu jest bardzo ważny. A u nas też to jest historyczny traktor, to znaczy no bardziej dla Iwonki, bo rodzina Iwonki miała kiedyś spore gospodarstwo. Ursus był wykorzystywany do wielu prac. Uprawy ziemniaków były, było zboże, kukurydza, buraki, ogórki, cukinia, marchewka, różne uprawy. Iwonka jeździła, pomagała w zbiorach też w przerabianiu, no też były zwierzęta, mieli byki, indyki, kaczki, konie, no kury, świnie. To jest dla mnie coś niesamowitego, że było takie gospodarstwo. Szkoda, że już tego gospodarstwa nie ma, no z wielu przyczyn się to rozpadło, ale to już się no dosyć spory czas temu rozpadło. No postaram się zrobić kiedyś materiał o tym wszystkim, ale to nie obiecuję. I generalnie to warto opowiedzieć o tym, jak gospodarstwa rolne upadają, bo jest to zjawisko no bardzo, ale to bardzo powszechne i też jest to wszystko niepokojące, jeżeli chodzi o przyszłość naszego rolnictwa. No, jest coraz mniej takich mniejszych gospodarstw z różnych właśnie przyczyn. No, warto właśnie o tym porozmawiać, a niezależne polskie rolnictwo to jest bardzo istotne. Więc choćby na taką małą skalę uprawiajcie warzywa, uprawiajcie owoce, cieszcie się właśnie tym. No to wiadomo, że to nie jest takie nasze uprawy, to nie są wielkie gospodarstwa, ale warto właśnie uprawiać warzywa, owoce i również kwiaty. No i teraz tak, teraz okres jest u nas taki, że jest trochę, wiecie, zimno, tutaj jest na plusie, tu ciepło, tu śnieg spadnie, nagle spada dużo śniegu, jest też deszcz, no a potem jest pięknie i ogólnie no to jeszcze wykorzystujemy pogodę, bo jak mamy tam 2 stopnie na plusie, 3, 4, to jest jeszcze można sporo sobie popracować. No i u nas są różne porządki, ale też jest sadzenie. <laughs> Jeszcze sadzenie. Mówiłem wam o tym, że posadziłem w listopadzie czosnek, posadziłem cebulę, ale jeszcze zostały właśnie te rowy, które no, zrobił koparkowy.
Gdzie miały być posadzone porzeczki, agresty, porzeczko-agresty, no na pniu i w formie krzewu. Też posadziłem wcześniej boróweczki, ale jeszcze jest jeden rów borówkowy, no i też będą w przyszłym sezonie no, sadzone jagody kamczackie. Właśnie w tych miejscach też sporo, no sporo ich będzie około 60 sztuk. Będą też pigwowce, ale to tutaj, no bo to ogólnie no to będzie około 100 różnych roślin owocowych, to znaczy nie chodzi mi, że 100 to jest 30 porzeczek i tak dalej, tylko no agrest, porzeczka, brzoskwinia, jabłoń i tak dalej. No i teraz już miałem zakupione porzeczki, agresty, porzeczko-agresty w ilości no nie jakiejś bardzo dużej. No i szkoda by było, żeby to nie zimowało w gruncie, więc podjąłem się jeszcze sadzenia. No i na spód jest dany obornik granulowany też, no dałem przy korzeniu nową ziemię taką z obornikiem. I to nie będzie za dużo obornika, tego się nie ma co obawiać. I generalnie to chciałem, załóżmy takie 30 na 30 cm dołki, jednak koparkowemu no to by to długo trwało, więc powiedziałem wcześniej, żeby wykopał cały rów. Też będę mówił szczegółowo o sadzeniu każdej z roślin, no bo one potrzebują różnych wielkości dołków, różnej gleby, a przynajmniej by warto było, żeby to właśnie przygotować dobrze, ale w przyszłym roku no to będzie sporo takiego punktowego sadzenia, no bo też będzie świder doglebowy, taka wiertnica. Chcę jak najbardziej sobie właśnie ułatwić pracę w ogrodzie i wiecie, taki świder, wiertnica 30 cm średnicy i głębokość tak no między 30 a 50 cm w zależności od rośliny. No i takie dołki starczą na większość krzewów i bylin. Też będzie można robić punktowo dołki dla bardziej wymagających warzyw, bo też no, choćby dla dyni, no i tak dalej. Też będę wszystko pokazywał. Zamierzam mieć ogród warzywny, ogród owocowy, kwiatowy, ziołowy. Już wam to mówiłem, ale to też fajnie mi się właśnie tak z tym wszystkim planuje. No i kolejny temat, o którym warto tutaj wspomnieć, to ogromna inwestycja została wykonana jeszcze w tym roku. Nasz wjazd, no to była taka sama ciapa, teraz na jesień się to pokazało i wiosną to by było jeszcze dużo, dużo gorzej. Niedawno samochód nie umiał wyjechać z naszego podwórka, no i też no, trzeba było coś właśnie z tym zrobić. I zdecydowaliśmy się na szlakę, no to będzie też wykorzystywane w przyszłości pod kostkę. Znalazłem firmę, która właśnie taką kostkę no, robi, dobrze ocenianą i została tutaj wybrana warstwa ziemi. Ta dosyć dobra gleba trafiła na poletko, które Iwonka będzie miała do kwiatków, czyli no będzie dosyć dużo tej dobrej gleby, to bardzo fajnie. Potem właśnie jeżeli chodzi o tą drogę, no to była warstwami szlaka kruszywo HZ 1663, wszystko było ubijane warstwami. Potem szlaka drobniejsza, frakcja 0,16 i było to ubite. Ja się na tym nie znam, tak sobie właśnie to zapisałem, podaję to w ramach ciekawostki. Różne były opinie, no mam nadzieję, że to się właśnie sprawdzi. I najważniejsze jest to, że normalnie możemy wjechać samochodem, no jeszcze no to będzie kończone prawdopodobnie jutro, ale tak wam chciałem to pokazać, jak to teraz wygląda. No i też właśnie plany z tym początkowo były mniejsze, miało to być mniejsze ten, ale no w miarę udało się z funduszami, no Trochę większy właśnie teren, żeby sobie swobodnie można było wjechać. No i w przyszłym roku to się bardzo cieszę, będę miał pierwszy raz szklarnię z poliwęglanu. Zawsze miałem tunele foliowe, no teraz taką będę miał 4x6. Spróbujemy raczej we dwie osoby zrobić montaż. Powinno się to udać tak, żeby właśnie to już tak w lutym mieć pierwsze uprawy. Będzie prawdopodobnie fundament z bloczków, też jak robiliście takie coś, to napiszcie, z czego byście to zrobili. Będą w lutym już wysiewane rzodkiewki, będą sałaty, tam rukola, roszponka, wiele takich właśnie, kilka takich właśnie podobnych warzyw. Też będą pierwsze rozsady, to znaczy no choćby papryka, ale to będzie ona doświetlana, też szklarnia będzie potem dogrzewana, no też to będę wszystko właśnie pokazywał, ale lubię o tym mówić. Też choćby zrobię sobie rozsady bobu, chociaż no będę większość tego bobu siał, bo to no będzie zajmowało mniej czasu. No i wiecie, no wiele osób teraz nie myśli o uprawach, mamy grudzień, a ja już jestem tak mocno nastawiony na przyszły rok, no zobaczymy właśnie jak to będzie. I już kompletuję nasiona, będą wielkie arbuzy, mam wiele takich super nasion, świetnych nasion, wielkie tykwy będą, wielkie dynie, to już się bardzo cieszę na te wielkie dynie, będą wielkie kabaczki, idę na rekord, pomidory, też idę na rekord, ogórki, no i mnóstwo też warzyw zwykłych, będzie większość właśnie warzyw zwykłych. Takie są plany, a jak będzie to oczywiście zobaczymy, bo zobaczymy jak to będzie z czasem. I teraz negatywna informacja, to znaczy ogrodzenie ma kilka nowych śladów, że zwierzęta się od niego odbiły. Tak jak wam już kiedyś powiedziałem, to nie ma się co dziwić, bo te zwierzęta były tutaj od zawsze. No a z drugiej strony, no to przy tym, co ja chciałbym mieć, co ja chcę mieć, czyli warzywa, dużo warzyw, to właśnie owoców, kwiatów, to bez ogrodzenia, no to choćby właśnie sarny, dziki, no to po prostu by to poniszczyły. Więc ogrodzenie z siatki, tak żeby też się nic im nie stało, one się po prostu odbijają od tego, nic im się złego nie dzieje. No i za 2-3 dni wieszamy wstążki, żeby to było też, żeby te zwierzęta to widziały. Jedne mam takie biało-czerwone, a drugie no to takie srebrne, odblaskowe. No i też zastanawiam się nad tym pastuchem. Chciałbym, wiecie, no mieć w przyszłym roku w miarę bezpieczne te uprawy. Wiadomo, że wiele różnych przeciwności będzie. Wiecie, ptaki, no to dla mnie to nie jest problem. Ja wręcz będę zostawiał część zbiorów, żeby sobie te ptaki zjadły. Tak samo będzie mnóstwo roślin miododajnych, ale wiecie, jelenie, sarny, dziki i też inne, no to niestety trzeba będzie się przed nimi zabezpieczyć. A tak na koniec, żeby się miło zrobiło, no to spójrzcie sobie, jak to się pięknie pali, jak pięknie właśnie wiatraki działają, no w sensie rozprowadzają ciepło. Jest to bardzo dobre rozwiązanie dla takiego małego domku, jaki my mamy. No a kuchnię na drewno to nasz bardzo ważny zakup, może i nawet najważniejszy. Nasza niezależność, no i też oszczędności. Zawsze się, wiecie, ogrzejemy i ogólnie palące się drewno no to jest coś wspaniałego. Mówiłem o tym nieraz, ale no ja mogę na to, wiecie, patrzeć i patrzeć, jak to się pali w tym kominku. No i nasz domek z wielkim polem, no to tutaj mamy po prostu raj, wychodzimy, cieszymy się jeszcze pogodą. Jeszcze się można cieszyć niektórymi dniami. Ja już sobie tak, wiecie, wyobrażam, że jak będziemy sobie robili przerwy wiosną czy tam latem, no a zawsze sobie robiliśmy przerwy właśnie na ranczu, żeby sobie po prostu coś zjeść, no to jak będziemy sobie właśnie spoglądali na te wszystkie uprawy, to będzie coś niesamowitego, a jak to będzie szło, to oczywiście zobaczymy.
Nie rozgaduję się już, żeby nie mówić o tym samym, bo mógłbym to mówić, mówić i mówić, mógłbym gadać i gadać. Dziękuję bardzo za uwagę, zachęcam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału infouprawa. Zobaczymy, czy jeszcze coś się w tym roku takiego będzie działo, żeby o tym opowiadać. Dziękuję i pozdrawiam.